Witam serdecznie, z tej strony Daniel Kępa i w dzisiejszym materiale pomówimy sobie o kwestiach inwestycyjnych, tylko tym razem jeżeli chodzi o akcje giełdowe. Będzie to top czternaście spółek giełdowych, które w mojej opinii są idealne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi w długoterminowym procesie inwestycyjnym. Serdecznie zapraszam do materiału. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to zapraszam Cię do zostawienia mi tutaj subskrypcji, e, oczywiście z dzwoneczkiem, abym poinformował Cię o każdym nowym filmie oraz o pozostawienie pod każdym filmem łapki w górę, ponieważ po-, pomoże mi to w algorytmie YouTube'a. Na moim kanale w dziale wideo znajdziesz po prostu wszystkie chronologicznie ustawione wideo, które tutaj możesz odnaleźć. W dziale playlisty są tematycznie posegregowane wszystkie playlisty związane z seriami, które znajdują się na tym kanale. Natomiast w dziale informacje znajdziesz wszystkie opisy, linki, także pod każdym filmem oraz znajdziesz dodatkowo tutaj informacje z opisami playlist i serii, które znajdują się na moim kanale. Na grupie Telegram pod adresem kryptoruchy kropka p l jest kontakt do mnie najszybszy i jest też możliwość najszybszego zdobycia informacji, które ja zamieszczam z działalności mojej na rynku i z tego, co robię. Jest tutaj najszybszy kontakt do wszystkiego rodzaju filmów i jest tutaj także możliwość komentowania i wejścia ze mną w polemikę. Na stronie daniel kępa kropka p l są wszystkie linki do projektów, airdropów, giełd i wszelkiego rodzaju innych materiałów, które w danej chwili polecam. Jeżeli jeszcze nie masz na żadnej giełdzie kryptowalut konta, to zapraszam Cię na giełdę Zonda, gdzie możesz za złotówki wejść w świat kryptowalut, możesz tutaj kupić swoje pierwsze kryptowaluty. No i myślę, że to jest rozsądne rozwiązanie dla wszystkich na początek. Zapraszam Cię także do giełdy Binance, która jest największą giełdą świata. Jeżeli nie masz tutaj jeszcze konta, koniecznie musisz sobie to konto otworzyć, ponieważ tutaj masz dostęp do największej liczby altcoinów. Możesz także tutaj kartą kredytową kupować swoje kryptowaluty oraz także z poprzedniej giełdy możesz tutaj przelać kryptowalutę, które tam kupisz i tutaj już kupować różnego rodzaju niszowe także projekty. Natomiast jeżeli masz dwie poprzednie giełdy i szukasz jakiegoś dodatkowego rozwiązania, zapraszam Cię na nowoczesną giełdę Bybit, która dopiero zyskuje na popularności. Są tutaj, tak jak widzisz teraz na ekranie, różnego rodzaju bonusy startowe, bonusy dla nowych, dla początkujących, więc też zapraszam Cię do otwarcia tutaj konta. Poza tym jest tutaj bardzo ciekawa opcja launchpadów, czyli wejścia w nowe, ciekawe projekty za grosze tak naprawdę, ponieważ ta giełda dopiero się rozkręca i ma tutaj jakby najbardziej, można powiedzieć, nowoczesny i marketingowo dopracowany plan. I jeżeli chcesz za to na przykład poza wejściem w moją grupę mieć ze mną kontakt lub widzieć, co robię na rynku kryptowalut i nie tylko, zapraszam Cię na mojego Twittera, gdzie znajdziesz więcej informacji. Codziennie tutaj pojawiają się nowe tweety. Jeżeli korzystasz z Twittera i z tego ekosystemu, to zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu.
Wszystkie akcje, wszystkie spółki, które ja kupuję, jest to na, na platformie, której kupuję, jest to platforma Trading dwieście dwanaście. Dawno temu nagrywałem materiał na temat tej platformy. Często ta platforma ma bardzo ciekawą promocję, ponieważ za zarejestrowanie i pierwszy tam kilkodolarowy depozyt dają do stu dolarów bądź stu euro w akcjach na, na początek, na taki bonus. Dlatego zapraszam Cię do linku z opisu tego materiału, gdzie możesz sobie założyć tą aplikację i sprawdzić, czy teraz e, będziesz też mógł dostać taki bonus, a jeżeli go nawet nie dostaniesz, to ja Ci pokażę czternaście moich top akcji spółek giełdowych, które według mnie mają wzrostową szansę. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, to są moje prywatne odczucia, opinie. Pierwszą taką akcją jest, są akcje firmy Apple. Myślę, że tutaj nie trzeba mocno przedstawiać tej firmy. Jest to potentat amerykański i cało, można powiedzieć, na całym świecie w dziedzinie technologii, telefony, smartfony, tablety, komputery, nawet mają samochód kiedyś wyprodukować. Widziałem taki trailer, dlatego też myślę, że to jest pomimo ceny dość dobra spółka, którą można długoterminowo, także wypłacająca dywidenda, którą można polecić długoterminowo. Alfabetycznie idąc, drugą ciekawą spółką jest spółka Beyond Meat. Jest to producent wegańskiego mięsa. Myślę, że też jest bardzo ciekawa, ponieważ jakby ten rynek jest troszeczkę niedoszacowany. No i w mojej opinii, w moim odczuciu także jakby trend na tego typu produkty długoterminowo będzie się utrzymywał. Kolejną akcją jest eBay, czyli amerykańska firma zajmująca się e-commerce'em, czyli taki odpowiednik polskiego Allegro. Z tego, co się orientuję, była to jedna z pierwszych takich firm, natomiast na tą chwilę ma ogromne nadal obroty, no i mnóstwo Amerykanów i także ludzi z całego świata kupuje za pośrednictwem eBaya, aukcji na eBayu, czyli takim amerykańskim Allegro, mnóstwo produktów. Energy Fuels to takie moje prywatne odkrycie, jest to spółka zajmująca się, można powiedzieć, surowcami energetycznymi, które też prawdopodobnie ze względu na cenę będą spółką wzrostową stale. Stale może nie, ale długi, w długim terminie pamiętajmy o tym, że akcje giełdowe kupujemy nie na rok, ale tak naprawdę na, można nawet czasami na dziesiątki lat. Także tutaj myślę, że Energy Fuels jest takim moim takim troszeczkę prywatnym odkryciem ze względu na to, że moi, moja intuicja podpowiada, że ta spółka będzie wzrostowa. Mercado Libre to, to kolei spółka z Ameryki Południowej zajmująca się płatnościami elektronicznymi, jeden z najpopularniejszych tutaj można powiedzieć takiego rodzaju, jedna z bardziej popularnych tego typu spółek, która ma tutaj ogromne zaplecze i ogromną ogromny wpływ na mieszkańców Ameryki Południowej w tej dziedzinie. Dodatkowo firma ta zajmuje się bardzo podobnie jak eBay, można powiedzieć, nie tylko płatnościami, ale także sprawą e-commerce, czyli sprzedażą online. Meta Platforms, do niedawna tak zwany Facebook, tutaj widzimy ładnie na wykresie zanurkował. No jest to powiązana z Markiem Zuckerbergiem spółka, która ma trend i nadzieję na to, że wejdą w świat Metaverse. No, o tym w przyszłości na moim kanale. No i myślę, że to jest bardzo ciekawy trend, bo tak naprawdę jeśli chodzi o sprawy kryptowalutowe, które znajdują się na moim kanale, o sprawy związane na przykład z N F T, no to tutaj rynek Metaverse jest kolejnym, który przez najbliższe lata może być bardzo atrakcyjny i wzrostowy. Netflix chyba nie trzeba przedstawiać, największy chyba gigant światowy, jeśli chodzi o V O D, znany na całym świecie, mający setki filmów, seriali, różnego rodzaju publikacji dokumentalnych. Myślę, że potentat na tym rynku numer jeden. Można go przyrównać na przykład tam do eBaya, Amazona czy Facebooka. N I O T jest to nowa ciekawa spółka z-, zajmująca się produkcją elektrycznych tirów i bodajże samochodów dostawczych. Też taki troszeczkę eksperyment mój. No i ze względu na to, że ten trend na samochody ekologiczne będzie rósł, no to tutaj ta nisza może być ciekawie zagospodarowana. Kolejne takie moje maleńkie odkrycie, firma Novavax zajmująca się produkcją szczepionek na najpopularniejszą chorobę świata. Jeszcze nie są te, ta firma i jakby jej szczepienia nie są jeszcze dostępne na moment nagrywania tego filmu, z tego co wiem, w Europie. Myślę, że z, na przestrzeni kilku miesięcy może się taka możliwość pojawić i wtedy ta firma stanie się bardziej popularna. PayPal, no to potentat, jeśli chodzi o cyfrowe płatności, płatności elektroniczne niezwiązane z bankowością i niezwiązane z kryptowalutami, pomimo że na PayPalu można kupować także, z tego co wiem, akcje, można kupować też kryptowaluty, o ile się nie mylę. Jest to firma też, która ma już ugruntowaną pozycję na rynku. Pfizer też nie trzeba przedstawiać nikomu w związku z najpopularniejszą chorobą świata. Mamy tutaj porównanie do firmy Novavax, z tym, że Pfizer już tutaj jakby zaznaczył swoją <clears throat> obecność na tym terytorium, można powiedzieć, tej choroby. No i jest zdecydowanie najbardziej kojarzącym się szczepieniem związanym z tą chorobą. Dlatego ja myślę, że w krótkim bądź średnim terminie te akcje mogą dalej rosnąć. Tattooed Chef jest to kolejna firma z sekcji jedzenie, zdrowe jedzenie. Firma produkująca mrożone, zdrowe, fit i mięso i jedzenie. Dlatego też myślę, że tak jak porównując do poprzedniej na początku tego materiału wspomnianej spółki związanej z wegańskim jedzeniem, mamy tutaj jakby kolejnego potentata na rynku, można powiedzieć, produktów takich spożywczych czy kuchni.
Teladoc, y, aplikacja czy też portal, na którym możemy mm, korzystać z usług lekarzy za pomocą jakby takich aplikacji mobilnych, dostępowych, telefonów, czyli po prostu zdalny dostęp do usług medycznych. Myślę, że też bardzo ciekawe względem pandemii rozwijający się rynek. No i tutaj także odczuwam takie, myślę, zapotrzebowanie w przyszłości coraz większe na tego typu usługi. I na sam koniec nikogo nie zaskoczę, jeżeli ktoś nie docenia lub nie chce sam sobie szukać takich na własną rękę, można powiedzieć, ciekawych akcji, no to tutaj mamy S and P pięćset tak zwane, czyli zbiór pięciuset najpopularniejszych giełd na giełdzie amerykańskiej spółek, które mogą być, które są notowane, listowane i tutaj można mieć ekspozycję na te pięćset najpopularniejszych spółek bez kupowania każdej z osobna, tylko <clears throat> uśredniając cenę można kupić po prostu E T F i S and P na S and P pięćset. Myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że ten materiał się podobał. Jeżeli tak, zostaw komentarz, zostaw subskrypcję, linki do platformy w opisie. Natomiast w komentarzu możesz mi zostawić, powiedzmy, swoje top pięć akcji na ten rok. Zobaczymy, czy pokryjemy się naszymi spekulacjami. Pozdrawiam Cię serdecznie, do następnego razu. Hej!